No witam, widzowie. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie właśnie na pole widzenia na takim właśnie. O kurde. No to co, biorę się do odcinka. Ale się dziwnie łazi na tym polem widzenia. Okej, let's go, zaczynamy. O kurde, o kurde, ja to widzowie dosłownie. Co to jest? Co to ma być za... Nie! No, zabrał wszystko dziad. A i zagramy sobie ogólnie trzy rundki. Czy to jest Dexiak? Nie wiesz. Dexy, buduj się. Dexy. Aha. Nie wiesz, z tym polem widzenia, gdybym miał tak, to bym grał już normalnie, widzowie. To bym to wygraliśmy, byśmy już wygrali. Znaczy, no nie wiem, jak to mówię. Ale dobra, ustawmy sobie na takim poziomie i przejdźmy do drugiej rundki. Nie, 5 zagram. Pierwsza z czwartych rund. Let's go. Czekajcie, muszę się... Musiałem się nawodnić. Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy po tą skrzynkę. O kurde. Dobra. Co tu się dzieje? Zobaczcie w ogóle, widzowie, jak się buduje. To był jakiś żart. To był jakiś żart. Widzowie, ja nie robię tego na specjalnie. Ja naprawdę tego nie robię na specjalnie, widzowie. To nie jest scam. Widzowie, to nie jest scam. Ja wam mówię, no. Dobra, z tym scam, no legit. Nie no, ale nie, akurat nie żartuję teraz. Dajmy sobie chociaż na 50. Dobra. To będzie odcinek z 50. Nie 30. Nie było nic. Nie było tematu. Dobra. Przetrwaliśmy. No gruba. Dobra. Zabrałem mu mieczem. Szybko. Chciałem Sprinter! Zrób! Teraz mamy ostatnie dwie rundy. Mam nadzieję, że coś z tych rund się wykorzysta. Mam nadzieję. Przechodzimy do przedostatniej rundki. I chciałabym tylko jeszcze coś powiedzieć. Ostatnie słowo na temat mojego kanału. Widzowie, jeżeli dobijecie 30 subów, nagram odcinek z Omegle, bo na razie mam bana. Nie wiem, a do jak z tej cholery, że nie mam broni też. No, ale dostałem bana i nie mogę nagrywać na Omegle przez tam ileś dni. Dlatego jest trochę lipa. Ale coś nie ma żadnej...
No daj coś! A co ja... Z czego ja mam korzystać? Ej, w ogóle fajnie się buduje. Fajnie się buduje na tym polu widzenia. U, speed bridge, speed bridge! Tak, tak, tak! Walimy go. Dobrze, strefa. Aha. Przepraszam, że widzowie nagrywam odcinek, jest 20:28, ale po prostu mi się nie chciało. Także na czym to ja, wracając, że 30 subów nagrywam odcinek z czego chcecie, tylko musicie pisać w kom. Co jest? Co jest? Ha! Dobra. Mamy już całego seciorka. Nice, nice. Chłop się... Bracie, stary, stary, wyluzuj z tym. Uwaga. Łuk, łuk, moc 1, okej. Dobra, dobra, taki mamy secik, taki mamy eku. Dobra, chłop coś wyrzucił. Ochrona 1. Ale sobie wymienimy. Cyk. Strzelmy. Co to jest? Co to ma być za aim? Co ja robię? Dobra, to najwyżej tu kończmy. Dobrze, dostał. Aha, nie mam strzału. Wygramy to! Wygramy to! Wygramy to! Wygramy to, widzowie! Wygramy to! Wygramy to! O! Stary, stary, wyluzuj, bo cię zaraz pulpit wezmę. Stary, stary. Stary, chyba nie chcę ze mną zadzierać. Dobra, bierzemy. Idziemy, idziemy go. Jeszcze się nie spodziewa. Nie, nie, nie! O, jedno serce. <laughs> Dobra. Idziemy tu. No kurde, prawie go... Chodź tu na wędkę. Nie, walimy go. Pokaż cycki, stary, pokaż. No. Nie mogę go walić. Tak, zabiłem, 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 zabiłem. Trzech graczy zostało, trzech! Czy żyje jeszcze mój teammate? Pewnie nie. Za jednym Aha. Dobra.
Tak, jest mój bracia! Wygrywamy to! A ten gościu tutaj przez całą rundkę kampi. Dobra, idziemy tam. No właściwie ja tam idę. A jednak nie. Dobra, wygrywamy to. Co tam, bracholu? Walimy cię. Proszę, zdednij. Zdednij. Tak! Wygraliśmy to! Wygraliśmy, widzowie! Kocham was, to dzięki wam! Czekajcie na ten